The box is empty, or should I say, incomplete. Where is the rest of it? We know who you are. We know who you were. You've come far for someone who was merely once a concubine. I will ask you again, assassin. What is this box? Where did it come from, and what is its purpose? Why continue to resist us? Look around you. No one is coming. We wiped out your order. There is no escape from here.
Why would I want to escape? I am exactly where I want to be.
Such arrogance! Ma Yongcheng will make you talk.
Let him try.
No wonder your kind fell so far.
My kind isn't done yet.
<clears throat> Siemacie ludzie. Słuchajcie, nowa gierka, tak mi się przynajmniej wydaje. Zwiększenie zdrowia, uratuj informatora asasinów.
Time to get out of this cage.
Cyk. Dobra, jak tu się chodzi w ogóle? Okej. Wiecie co, miałem nadzieję, że to jest już ta jakaś nowa <laughs> wersja Assassina, która ma niby wyjść, ta, no, gdzieś tam w Chinach. Natomiast była to darmowa gierka na Uplayu, tam swego czasu, więc ściągnąłem. No i teraz mam chwilę, żeby się temu przyjrzeć. No i zobaczymy, co tutaj się dzieje. Dobra, jak tu się strzałkami się chodzi, tak? Ale dziwnie tak bez myszki w ogóle operować. Czy da się myszką? Czekajcie. Coś robić? Nie, na razie nie. <clears throat> Dobra, no spróbujemy tak. Shiftem się biega, spacją się skacze. Aha, W do góry. No dobra. Kontrolem kucamy. Nie mam pojęcia w ogóle, o co tu chodzi. Po prostu, że tak powiem, włączyłem. Także zaczynamy od początku razem. Strażnicy mają swój obszar czujności.
嗯，是谁？
<clears throat>
站在那里别动！拜托不要，等等。
Okej. Prosty schemat działania.
我等等会把狗放出来咬人。
O, trzeba przytrzymać. Dobra, da się z shiftem szybciej? Nie da się. No i dobra. C skaczemy na dół elegancko. Kręcimy kółkiem. Jestem ciekaw, jak tu walka wygląda. <clears throat> Wychyl, aby zmienić widok.
什么？
O.
谁在那里？
A. Dobra, i będą tak kukać na dół później. Spacją skaczemy, wiadomo. To lecimy raz, dwa. <clears throat> Cyk, do góry elegancko i spadamy dalej. Znajdź swoje Shengbao, cokolwiek to jest. Dobra, tym się skacze. Tym też. Zerknijmy na dół najpierw. Co tu jest grane? Da się przejść S-kątu, czy nie? Nie. Dobra. Ale dziko się tym steruje, tak <clears throat> bez myszki w ogóle ciężko się przestawić. Przejdźmy tu. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Dobra, co my tu mamy? A zerknijmy jeszcze wyżej. O, co znalazłem? Nawet nie wiem, co znalazłem, ale dobra, spoko. Mogę go tu jakoś wciągnąć? Nie mogę pewnie. <clears throat> Dobra, no pewnie jak będę już mógł, to mi wyskoczy jakiś tam samouczek, więc... Sposób, w jaki przechodzisz dany fragment poziomu, jest oceniany i nagradzany w zależności od twojego stylu gry. Okej. Zamiast angażować się w walkę, działaj dyskretnie, a osiągniesz wyższy wynik. No dobra, spoko. Nikogo nie zabija, nie da się wykryć, jeśli chcesz zdobyć wskaźnik stylu cień złoto. No dobra, myślałem, że jednak ty szybciej kręć tym. Że jednak będziemy coś walczyć, ale no, na to wychodzi, że chyba nie. Nie trzymaj się zbyt długo przy strażników, mogą cię zauważyć i odwrócić uwagę. No dobra, cyk. <clears throat> Gdy ma się obejrzeć, ok. A idę przemierzyć. Tak, no to już wiem. Cyk i wypad robimy. No i gra. Złoto, elegancko. Cyk. Ograniczony obszar czujności, trzymaj się od nich z daleka, dobra. <clears throat> Użyj gwizdania. Ale że jak? Przytrzymaj F, aby wyświetlić zasięg gwizdu. Użyj myszki, aby określić jego siłę. Naciśnij G. Jezus. F. Aha, zasięg. Puszczam. A nie, to muszę dwa naraz nacisnąć. Dobra, F i G. No i teraz spadamy, dobra. Pewnie zaraz zapomnę, jak jest z tym gwizdaniem, ale zobaczymy później. Dobra, lecimy dalej. <clears throat> Naciśnij, aby dokonać zabójstwa. Wow! M, aby otworzyć bazę danych, C, aby podnieść. No szybko, dawaj. W, cyk, do szafy. Dobra, elegancko. Dobra, tutaj znowu pewnie patent z gwizdaniem. No dobra, elegancko. Co to jest w ogóle?
Good to have you back, my friend.
Aha. Dobra, jakieś urządzonko. Jakiś tam sztylet pewnie, czy coś. O, mogę cię zabić, tak? Powiedz, że mogę. Aha, dobre. <clears throat> Co, W. Już możesz ukrywać zwłoki. Dobra, weźmy najpierw to. No dobra, no wciskam W. Aha, najpierw muszę ciało podnieść przecież. C i teraz W. Dobra, gitara się ma. No i lecimy dalej. Góra. Złoto. Pięknie. Cele do zabicia nie są liczone. Cyk. Cyk, chodź tu. O. Automatycznie ukryte. No i elegancko, dobra. <clears throat> No taka prosta gierka. Aby włączyć wzrok orła i przyjrzeć się zachowaniom wrogów. Aha, jest pokazane, jak oni chodzą, dobra. Szybko, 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 cyk. Dobra.
Nara, a jeszcze? Cyk, do góry. Cyk. Dobra, co tu dalej mamy? <clears throat> Co jest? Nie mogę gwizdać? Użyj petardy hukowej. <clears throat> Naciśnij 3 i wybierz petardę, przytrzymaj F i użyj myszki, by wycelować. Naciśnij G do 3. Aha, i teraz mam lecieć, tak? No chyba powinienem po cichu iść. No ale dobra, trudno się mówi.
随时保持警戒。
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
我会罩你，你也别忘了罩我。
No i co?
随时保持警戒。
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
Co, mam iść? Przecież będzie mnie widział.
我会罩你，你也别忘了罩我。
Aha, coś nie doczytałem chyba w takim razie. Coś tu jest, zgarnijmy to.
随时保 持警戒。
护我的安全。
我会罩你，你也别忘了罩我。
Co, że niby... Że niby co, że jeden...
随时保持警戒。
<clears throat> Że jeden drugiemu mnie zasłonił, tak? No dobra. Niech będzie. O. Aha, tu coś jest, dobra.
喂，
Ups.
来帮忙！来帮忙！
Aha, dobra, czyli nie można w ogóle walczyć. No dobra, szkoda. No to poczekamy jeszcze raz. <clears throat> No. Nara. Skrynka z amunicją, tak? Dawaj to. Wziąłem? A nie, przytrzymać mam, dobra. Nie można wziąć więcej.
O. Nie wiem, po co mi... Aha, to może dopiero wtedy będę mógł walczyć, no nie wiem.
A little distraction could help me here.
No dobra. V najpierw, trzech ich tu jest, tak? Jak daleko oni widzą? Tam już nie będą widzieli, dobra. Podnoś to ciało szybko, cyk. Cyk, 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 cyk. Zostaw go tu. Cyk. Dobra, tak powinno być git. <clears throat> No i cyk. Elegancko.
My revenge can begin now.
Dobra, miecz zdobyty.
Time to test your sword skills. Prepare to defend yourself.
W kierunku napastników użyj C, aby zablokować atak. O, ale dziko.
Remember to look for signs your opponent is about to strike. Yes, that's it. This time when you block, perform a rollover.
Aha. O, ale dziko się tym w ogóle... Muszę trzymać te wszystkie przyciski na raz.
Perfect. This tactic is also good to escape from combat. Attack this enemy. Show me how you strike with your sword.
No jak ja mam to robić myszką i jednocześnie
Good. Standard attacks are quick, but they deal little damage. Strike the enemy harder than that. Excellent. Heavy attacks deal more damage. See? The enemy is now weakened. Finish him.
osłabić przeciwnika, tak?
Good. Keep going.
Cyk.
注意！
A. No to trzeba naprawdę szybko wszystko.
Strasznie dziko się tutaj blokuje cokolwiek, także już prędzej w tą stronę. Dobra.
Well done, Shao Jun. Your training is complete for now.
Strasznie ciężko się tu walczy, także okej. Dobra, słuchajcie, na ten moment my się sobie skończymy. Nowe powiadomienie, tak, pewnie nowa misja i tak dalej. Dajcie znać, co myślicie o tej gierce. Wstępnie wygląda całkiem ciekawie, także myślę, że zrobimy sobie jakąś taką miniserię, bo podejrzewam, że gierka nie jest zbyt długa. Tak więc jak się wam podoba, pamiętajcie o suba, łapę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, cześć.